Yeah. Jesteśmy zimą w Zakopanem.
Dzisiaj liczyliśmy, który to już raz jesteśmy razem w Zakopanem i wyszło chyba piąty czy szósty, ale pierwszy raz może spróbujemy coś małego nagrać.
A więc idziemy w góry.
Kawę mamy, a idziemy tam, w tamtą stronę, czyli gdzie?
Hala gąsienicowa i czarny staw, ale raczej tam może nie dojdziemy, nie wiem, zobaczymy.
Ale ktoś musiał wrócić po aparat, nie? Chyba będziemy musieli tam wejść. Idziemy, idziemy. Jesteśmy już nawet w miarę wysoko, nie wiem, czy to widać.
Widać.
I trochę zadyszka jest.
Body pumping, moving in style, gonna work it up, you all the way down. I wanna make you sweat. Yeah. Like some with the wildfire, checking your highlights and bringing the champagne to give me them fireworks. Give me that. Can you rushing like
Pierwszy zjazd. <laughs> Sorry. <laughs> Forever young.
Dowód zbrodni.
Obciachu na szlaku. Za nami jest hala gąsienicowa i chatki.
Nie było tu łatwo dojść, ale było warto i możemy się cieszyć tym widokiem.
A teraz się rzucimy w ten śnieg i będziemy jeszcze chwilę leżeć i oglądać sobie chatki.
Jak ci tu jest?
Fajnie.
Tu jest bardzo fajnie. Zgubiłeś drogę, tu nie ma szlaku.
Zapatrzyłam się. Zleciałaś na tych panów. No tak wyszło. No.
A idziemy gdzieś tam. Jesteśmy na czarnym stawie gąsienicowym. Właśnie na nim chyba leżymy. <laughs>
Leżymy i opalamy się. Uuu!
Ale ładnie jest. I zimno.
Zimno fiflaka.
Za nami nasza ulubiona dolina w Zakopanem, czyli Dolina Białego. A teraz do kasy po bilety. Bo za darmo nic nie ma. Dzień dobry. O, to już kartą można u was płacić. Dwa. Dorosła. Mamy bilet, możemy iść.
Gallery kids and the soap opera stars when we were 17. Postmodern elegy. Maybe I should let it go when she's drifting away.
Tu powstało to zdjęcie z wielkim całusem.
Tak, ten mostek, super.
Left to say, we're living in Technicolor, distant lovers fade and turn to gray. Much better without each other. It used to make
I mamy właśnie wodospad na końcu Doliny Białego.
living in Technicolor, can't recover, fading turn to gray. On the Central Coast, nonplussed looking her eyes in a cashmere coat.
Podchodzimy już pod samą Sarnią Skałę, jesteśmy wypoczęci, rzeźcy, w ogóle nie zmęczeni.
Ledwo żyję, ale trudno. Jeszcze się wczołgam tam na górę.
Powinno nam to zająć jakieś 10 minut, ale według naszej formy może to być 20 albo i 30.
No.
<laughs> Idziemy dalej.
To nie chodzi o formę.
My kontemplujemy przyrodę po prostu.
Tak, patrzymy na ptaszki i nagrywamy.
Tak jest. Nie. Nie. <laughs>
We're better without each other. Can't help it, there's nothing left to say. We're living in Technicolor, distant lovers fade and turn to gray.
Idziesz?
Idę!
Idziesz?
Idę!
Idziesz, idziesz?
It used to make sense, it's not the same. We're living in Technicolor, can't recover.
Jesteśmy na samym wierzchołku Sarniej Skały. Za nami jest Giewont, ale go nie widać, bo jest dzisiaj mocno zamglony. Ale mamy stąd bardzo ładne zdjęcia, więc dzisiaj wcale nie płaczemy z tego powodu, że go nie widać.
Jest naprawdę pięknie.
Dawid mówi, że jest sentymentalnie i refleksyjnie.
Jest mysterious. Mysterious.
Tajemniczo.
Tajemniczo. Duch gór jest gdzieś tam.
Maybe I should let it go when she's drifting away.
Gdyby ktoś się zastanawiał, po co my tak wchodzimy w te góry, no to poza widokami właśnie po to, żeby sobie zjechać.
<laughs>
<laughs> Skręcam.
Także tak się kończą nasze zjazdy.
Było mega!
O, buziak. A teraz wchodzimy w dolinę, którą akurat jakoś najsłabiej pamiętam, czyli w Dolinę Chochołowską, ale postanowiliśmy się do niej dzisiaj obaj przekonać.
To jest mój pierwszy raz z chochołem, więc zobaczymy.
To jest nasze dzisiejsze śniadanie. Wszystko pozamykane. Będziemy jechali na oscypkach.
Moja jajecznica.
Oscypek z żurawiną, przegryzany lejsami. Wracamy po kolejne? Nie będzie następnych, bo <laughs> zamknięte.
Nie wypał.
A gdzie teraz idziemy?
Górę, jak zwykle.
Idziemy sobie, idziemy Doliną Chochołowską. Jest ładnie.
I uroczo.
I jest płasko.
I emerycko.
Tak jest.
I nam jest dobrze.
Czyli w sam raz dla nas. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy stamtąd. Przez chałupki idziemy tam. <laughs> Ja mam jeszcze 15 minut drogi. I podchodzimy do schroniska. Jak wrażenia z dolinki?
Nie, jest bardzo ładnie, jest bardzo ładnie. Takie te widoki po prostu to za nami. Jest wspaniale. Naprawdę. Jest bardzo romantycznie, że jeszcze tam buzi. <laughs>
Mamy totalny chill out na Polanie Chochołowskiej. Chyba najfajniejszy dzień z naszego wyjazdu. Super.
Przegoniliśmy chochoła i cała polana jest nasza, więc tylko się chilloutować. Wracamy z Doliny Chochołowskiej, chilloutowaliśmy się na maksa, a teraz ruszamy do Warszawy.
Fajnie było.
Oj, fajnie.